Witam, witam serdecznie, z tej strony kłania się Marek Puma siedemdziesiąt siedem. Dziękuję Wam za subskrybowanie i komentowanie oraz e, powielanie linku. E, mam krótki e, komentarz co do wczorajszego filmu. Widzicie, film trwał, czyli live dwa trzydzieści sześć i dwadzieścia dwie sekundy, tak? Teraz ja go puszczam i dzisiaj jest normalnie, no nie? Dzisiaj jest normalnie. Dzisiaj ten film y, mogę na spokojnie oglądnąć i usłyszeć tak, jak chcę, chciałbym. Natomiast wczoraj był fenomen, widzicie na fotkach, mianowicie ten fenomen polegał na tym, że film był w pewnym momencie, w pewnym momencie był e, na, e, przerwany z powodu prawdopodobnego słabego zasięgu e, internetowego.
Ale co tu ma? Były wymagane.
E, I co było widać? No właśnie to, co widzicie w tym momencie. Dwie minuty z groszem. <laughs> To jest niesamowite, czyli był w takim sprawdzeniu, że się w palcu nie mieści. Ja to tak odbieram. A jak wy? Pozdrawiam.